Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie drodzy widzowie na kanale Kaktusiarnia u Jorgena i przechodzimy do inspekcji. Zobaczmy, co mają te nasze markety. Akurat miasteczko Hrubieszów i zaczynamy od Biedronki. Roślinki przy wyjściu? No niekoniecznie. Za siedemnaście złotych możemy kupić kwiaty zielone. Ale co to są te kwiaty zielone? Widocznie w asortymencie jest to paproć, sanseweria, monstera, niestety bez dziurek. Co do storczyka, no nie jestem pewny, ale ceny też nie widziałem. Storczyk Wanda, tak się chyba nazywa. Kwiaty, hiacynty, krokusy za dwa pięćdziesiąt. Jest jeszcze tam szafirek i narcyz bodajże w tej samej ofercie. Tak się prezentują krokusy, niestety zapachu nie czuję, mam maseczkę na sobie. Szafirek, no tak trochę, biednie bym powiedział. Narcyz ususzony. Ale mamy kapustę, moje sukulenciaki, eszeweria na pierwszym rzucie, a tam z tyłu gruboszowate. Za osiem złotych. Obok za dziesięć sztuczna trawa. No wydaje mi się, że rachunek jest prosty, co się bardziej opłaca. Kolejno mamy roślinki za trzynaście. No, lepiej wyglądają niż te na dole. Hiacynty za trzy siedemdziesiąt. Zara-, zaraz będą kwitły, lada moment. I hiacynty po trzy cebulki za siedem złotych. Przechodzimy do wielobarwnych sukulentów, czyli kalanchoe. Nie wiem, czy to dobrze wymówiłem, ludzie różnie wymawiają, a rozchodzi się o żyworódkę. Tak oto się prezentuje, jest po osiem złotych. Bluszcz, no niestety nie wiem po ile, ale jest niczego sobie. Dodatkowo mamy gotowe zestawy do wysiewu. Jeżeli ktoś chce się bawić w ogrodnika, w kuchni, amatora, to może z tego skorzystać. Po lewej stronie anturium, ale i w centrum. Niczego sobie wybarwione, ale czerwone zwykłe. No i mamy tego storczyka. Nadal nie mogę wypatrzyć tej ceny, a nie będę wszystkiego przerzucał. Puśćmy trochę fioletu, campanula za osiem złotych, za dziewięć. A tutaj to, co mówiłem, po osiem. Zobaczmy, tak, zgadza się, campanula za dziewięć złotych. Tu jeszcze mamy inną wersję z doniczkami, no ale cena troszeczkę może kogoś zaboleć. Chyba że chodziło tutaj o wyżej rośliny, ale również cena jest wielka. Chociaż okazy też nie są małe. Anturium ozdobione na walentynki za dwadzieścia złotych.
Liście. No widać, że roślina żyje, wybarwia się, rośnie. Tutaj hiacynt. Mamy doniczka i już cena dziesięć złotych. Jeżeli ktoś chce kupić doniczkę, no to spoko. Roślina, no trochę za dużo. Tutaj kolejna doniczka, gruboszowata. Przechodzimy do następnej strony. Tak, do następnej ściany sklepu. I mamy storczyki. Żeby mi nikt nie mówił, że nie nagrywam po kolei kwiatów, bo ludzie się czepiają, no to macie, oglądajcie, wypatrujcie. Tak oto się prezentują i cena również dwadzieścia siedem za dwa pędy kwiatowe. Tutaj Sansevieria, no cena dzika. Storczyk trzypędowy, trzypędny, mający trzy pędy. Fikus dwadzieścia pięć złotych w doniczce, no nie najgorzej. Ale dla mnie te fikusy są tak kapryśne, nie umiem w nie. No ale co poradzić, może ktoś ma do nich dar. Mamy monsterę. Czy będziemy mieć cenę? Wydaje mi się, że tak. Monstera jest za trzynaście. I tak oto się prezentuje. Jest to asortyment z dziesiątego lutego w Hrubieszowie. Prawdopodobnie w innych Biedronkach również. Tak oto się prezentują rośliny. Zbliżają się walentynki. I taki mamy wybór. Mam nadzieję, że spodobał Ci się odcinek. Zostaw coś po sobie i spodziewaj się kolejnych z różnych marketów. Nie tylko z Biedronki, ale Bricomarché, Kauflandu, Lidlu, Lidla, Lidlu. Te doniczki bym brał. Dla tych doniczek warto. Nie wiem, podobają mi się. No i w sumie to tyle, no. Mamy zimę. Roślinki są. Czego chcieć jeszcze? Tego nie wiem. Napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się. Hej!